Cześć! Z tej strony Hulaj Zbyszek. W dzisiejszym filmie hulajnoga elektryczna TIBO Elite. Jest to nowość na rok 2025. Hulajnoga wyposażona jest w dwa silniki, każdy po 1000 W. Do tego mamy tarczowe hamulce 160 mm firmy Newt, której klocki mają radiatory, by lepiej oprowadzać ciepło podczas hamowania. Oczywiście są to hamulce hydrauliczne. Sercem hulajnogi jest akumulator 52 V, 19,2 Ah, czyli 1000 Wh. Na kierownicy mamy dwa gripy, dwie klamki hamulców, manetkę przyspieszenia, panel sterowania, włączania hulajnogą, włącznik drugiego silnika oraz panel sterowania światłami oraz klaksonem. Centralnie umieszczony piękny, kolorowy wyświetlacz, który pokazuje nam wszystkie potrzebne parametry. Do tego jest bardzo dobrze widoczny w jasny, słoneczny dzień. Hulajnoga również wyposażona jest w mechanizm składania, który pozwala nam ją złożyć i na przykład przetransportować czy schować do bagażnika samochodu. Pojazd wygląda stylowo i nowocześnie, a na deku pokryty jest gumą antypoślizgową, dzięki czemu czujemy się na nim bardzo pewnie i bezpiecznie. TIBO Elite został zabezpieczony kartami NFC. Tylko osoba posiadająca tą kartę będzie mogła ją włączyć. Do tego wszystkiego dostajemy również pilota, którym możemy ściągnąć blokadę hulajnogi. W bardzo prosty i szybki sposób, ale równie szybko możemy ją zablokować i wtedy hulajnoga będzie jechać tylko z prędkością 20 km na godzinę. Hulajnoga również posiada zawieszenie sprężynowe typu C, które bardzo fajnie wybiera wszelkiego rodzaju nierówności. A teraz przejdźmy do testów i jazdy tą hulajnogą. Stojąc na tej hulajnodze czuję się świetny komfort, wręcz jest jak w starym amerykańskim Cadillacu. Zawieszenie jest naprawdę miękkie i bardzo mi to odpowiada, bo jak dobrze wiecie, uwielbiam hulajnogi, które bujają. Ja jestem amatorem spokojnej jazdy, na dłuższych dystansach, bo ktoś, kto lubi większe prędkości, myślę, że będzie musiał sobie te zawieszenie utwardzić, a jest taka możliwość. Oczywiście przed wyruszeniem w podróż TIBO Elite, jak i każdą inną hulajnogą warto sprawdzić ciśnienie w kołach. Ja pompuję 45 PSI do swojej wagi 92 kg. Stojąc na tym pojeździe czuję się, że jest on klasy premium. Można tu dopasować wszystkie parametry pod swoje preferencje, takie jak moc, przyspieszenie, siłę hamowania silnikami. Klamki hamulców działają bardzo precyzyjnie. Hamowanie to czysta przyjemność. Rozpływam się jadąc po różnego rodzaju nierównościach. Dawno naprawdę nie stałem na tak miękkiej hulajnodze, co mi bardzo odpowiada.
TIBO Elite posiada klasę wodoodporności IPX6, czyli możemy jeździć po mokrym, jak i w deszczu. Ale pamiętajmy, co powtarzam w każdym filmie, nigdy nie myjemy naszych sprzętów myjką wysokociśnieniową, bo to z pewnością może im zaszkodzić, a naprawa może być bardzo, bardzo kosztowna. A tak hulajnoga wygląda wieczorem. Do tego mamy jeszcze przyzwoitą lampkę z przodu, która naprawdę wystarczająco oświetla nam drogę. No i zapomniałbym o kierunkowskazach, które wieczorem robią spore wrażenie. Może za dnia nie są tak dobrze widoczne, ale fajnie, że są i można z nich skorzystać. Jedna rzecz zaskoczyła mnie bardzo w tej hulajnodze. Jeżeli ustawimy w niej start od odepchnięcia, to musimy ją rozpędzić do około 4 przynajmniej kilometrów, by manetka gazu zaczęła działać. Oczywiście, jeżeli ustawimy start zerowy, manetka działa od razu, bez najmniejszego problemu. Hulajnogą bardzo fajnie i komfortowo się jedzie, dosyć wygodnie się na niej stoi, choć podnóżek nie jest zbyt duży. Przy moim stylu jazdy hulajnogą jesteśmy w stanie zrobić w granicach 42 km na jednym ładowaniu. Oczywiście ja ważę w granicach 92 kg. Pamiętajmy, że waga użytkownika, styl jazdy, czy jeździmy po terenie płaskim czy górzystym, oczywiście temperatura, to wszystko ma ogromny wpływ na nasz zasięg. Rozpływam się stojąc na tej hulajnodze i jadąc. Te zawieszenie mięciutkie, bujające, wręcz jak amerykański stary Cadillac, sprawia uśmiech na mojej twarzy. Oczywiście nie każdemu musi to pasować. Pamiętajmy, że jeżdżąc szybciej powinniśmy mieć sztywniejsze zawieszenie, dzięki któremu bardziej czujemy całą hulajnogę. Do tego manetka gazu, która naprawdę bardzo perfekcyjnie działa. Oczywiście możemy ją ustawić pod własne preferencje, jak lubimy. Czy chcemy, żeby po prostu hulajnoga startowała nam ostro i przyspieszała bardzo dynamicznie, czy ma się rozpędzać do maksymalnej prędkości, ale bardzo aksamitnie, spokojnie, delikatnie, tak jakbyśmy jechali super limuzyną. No i te hamulce, naprawdę świetnie działające, których nie musimy mocno przyduszać, by mieć efekt konkretnego hamowania, ale możemy robić to z czuciem, nie musimy za każdym razem blokować kół, możemy po prostu zatrzymywać pojazd z taką siłą i z taką mocą, jak sobie tego życzymy w danej chwili. TIBO Elite według producenta rozpędza się do 55 km na godzinę, a mnie udało się rozpędzić prawie do 59 km na godzinę przy rozładowanym akumulatorze poniżej 70%. To w zupełności wystarczy, by delikatnie podnieść sobie adrenalinę i poczuć się naprawdę fantastycznie na hulajnodze.
Oczywiście pamiętajmy, że przepisy w Polsce mówią o tym, że po drogach publicznych jeździmy z prędkością tylko 20 km na godzinę. Muszę jeszcze dodać, że jeżdżąc z maksymalnymi prędkościami musimy uważać na myszkowanie tej hulajnogi, szczególnie na nawierzchni typu kostka. Więc warto zwrócić na to uwagę i mieć to z tyłu głowy, że coś takiego może wystąpić. Do filmu hulajnogę użyczyła mi firma Mobiway z Gliwic. Dla wszystkich zainteresowanych zostawię link pod filmem. Pamiętajcie, że tam również jest serwis tego sprzętu. Jest to jeden z najlepszych serwisów w Polsce. Jeżeli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, włącz dzwoneczek. Oczywiście, jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, zrób to jak najszybciej. Pamiętajcie, że jest to najbardziej merytoryczny kanał o hulajnogach elektrycznych, gdzie możecie dowiedzieć się sporo o każdym modelu hulajnogi. Pozdrawiam Was wszystkich oraz życzę Wam wielu kilometrów bezawaryjnej pracy hulajnogi i każda przejażdżka niech kończy się uśmiechem na twarzy. Zapraszam na kolejne filmy Hulaj Zbyszek. Na koniec parametry techniczne producenta, jak to moim zwyczajem.